Jesteśmy na nowo wybudowanej drodze, która połączyła Żmigród z Bychowem. W ramach tej inwestycji wybudowaliśmy też ścieżkę rowerową oraz nowy most. Droga jest potrzebna ze względu na skomunikowanie jak najkrótsze miejscowości Bychowo i Karnice, ale też do obsługi oczyszczalni ścieków czy przyszłego zakładu z branży kolejowej, a przede wszystkim jest też integralną częścią ścieżki rowerowej. Przy realizacji inwestycji był kierownik Irek Pycza, który nadzorował ze strony urzędu. Irek, powiedz co do zakresu, ile kilometrów i na przykład dlaczego są te barierki, które tutaj widzimy.
Inwestycja trwała 2 lata, czyli w roku 2021 i w roku 2022. Zakończyła się pod koniec zeszłego roku. Wybudowaliśmy ponad 3 km drogi ze ścieżką rowerową, także nowy most. Stary most miał szerokość 4,5 metra, obecny ma 10,5 metra, jest przystosowany do pełnego tonażu, czyli 40-tonowego i tak jak burmistrz tutaj się pytał, no, barierki są potrzebne, ponieważ ochraniają rowerzystów, osoby chodzące tutaj przed miejscami niebezpiecznymi, czyli rowy, starorzecze.
Przypomnijmy jeszcze, jaki jest koszt inwestycji, bo nie był to koszt mały.
Koszt nie był mały, rzeczywiście. Całość inwestycji kosztowała nas gminę ponad 11 milionów, dokładnie tam 11 milionów 100 tysięcy.
Warto też wspomnieć, że około 7 milionów to dotacja zewnętrzna, więc my wydaliśmy ze swoich środków około 4 milionów złotych. Na inwestycji tej mamy też takie charakterystyczne miejsce, zatoczkę autobusową z lampami takimi hybrydowymi. Powiedz, Irek, dlaczego te lampy przede wszystkim, bo to też może budzić jakieś tam emocje.
Wiele pytań słyszałem o te lampy, ale lampy też były nieodłączne, żeby dostać dotację zewnętrzną. Po prostu były dodatkowe także punkty za to.
Natomiast przy zatoczce autobusowej mamy teren rezerwy pod przyszły cmentarz, więc to niejako, jeżeli ten cmentarz powstałby, a będzie pewnie taka konieczność, to mamy już zbudowaną niezbędną infrastrukturę transportową. Droga jest nowa, oczywiście szeroka, jest fajna ścieżka rowerowa. Warto też wspomnieć, że to jest początek ścieżki rowerowej w tej części gminy. Dalej będziemy budowali ciąg drogi rowerowej na miejscowość Karnice i do miejscowości Kędzie i do granic naszej gminy. I trzymajcie Państwo kciuki, żebyśmy szybko ten dalszy odcinek wybudowali dla wspólnego, fajnego korzystania.